Witajcie moi drodzy w nieco nowym środowisku. Wy tego nie widzicie, ale ja to widzę. Jest remoncik w tym momencie. Jak już Crips będzie zrobiony, to może zrobię jakiś tour tutaj po chacie, a właściwie po pokoju, który sobie przygotowałem, bo stwierdziłem, że no nie może być tak, że wszystko się wala. Wygląda to wszystko byle jak, trzeba to jakoś uporządkować. No i prawie 2 lata czekałem, żeby zrobić recenzję, a mianowicie dlatego, że ta mała paczuszka szła prawie 2 lata, no ale prawie 2 lata czekało się na preorder od momentu pojawienia się do dotarcia do sklepu. Potem z Kanady, żeby to przyszło, to też prawie 2 tygodnie. No i tak 2 lata zeszło, 2 lata czekania. Cały czas miałem maile, że już, już idzie, już idzie, jest w jakiejś tam celnej kontroli, gdzieś tam jest, a idzie, idzie. No i w końcu przyszło. Prawie 2 lata czekania na to, bo nie mogłem po prostu zrobić recenzji normalnej Rexy Porsche. Musiałem mieć figurkę z Moreart i teraz ją otworzę. Figurka jest oczywiście w pięknym pokrowcu. Ciekawe, czy jak to wezmę, to się rozwali. Nie. Wszystko jest wycięte, ładnie zrobione, tam w tle jest motor. I teraz to wyjmę. Figurka jest zrobiona z żywicy. Niestety ma to swoje minusy, bo ta figurka jest bardzo łamliwa. Figurka jak najbardziej zrobiona z dbałością o szczegóły, żadnych nie ma faili, żadnej rozmazanej farby, wszystko dobrze widać. Bardzo, bardzo ładna, z postaraniem. Zwłaszcza ten ogon, tu wszystko się zgrywa, nawiązując stylem właśnie do tego słynnego Porsche, ale to nie wszystko, bo oczywiście musimy mieć jeszcze motor i motor oczywiście też jest. Ją postawimy troszkę tu i wyciągnę motor. Motor to też jest żywica, ładnie pomalowana.
Kształty motoru jak najbardziej zachowane. Jest ta charakterystyczna stylistyka jaszczurza. I co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że wszystkie światła są tutaj namalowane. Mamy nawet namalowane lusterka. W tych lusterkach się coś tam, coś tam, coś tam odbija. Także motorek wygląda bardzo fajnie. Szkoda, że nie ma tutaj rejestracji. Generalnie z tej strony również bardzo dobrze. Zwróćcie też uwagę na koła. Koła są zrobione świetnie, mimo to, że wszystko to się nie obraca. To jest model, tak jak już wspomniałem, z żywicy. Nie ma żadnych ruchomych części. To jak najbardziej na dioramkę się nadaje. I oczywiście danie główne to jest Porsche. Porsche, które wypuściło Mini GT, wypuściły też Hot Wheelsy, ale po zobaczeniu tego, jak wygląda Hot Wheels, to mówię, nie mam zamiaru brać Hot Wheelsa, wolę od razu pójść w realistyczny model od Mini GT, który jest po prostu świetny. Trochę przesuniemy, żeby było widać. Można pobawić się ostrością. O. Mamy charakterystyczne żółte światła, mordę jaszczurki. Nawet mamy tutaj nozdrza, numer 80. W środku charakterystyczne białe pręty z klatki bezpieczeństwa. Z tej strony mamy nawet numer, który się podświetla. Dodatkowo jeszcze licencjonowane opony Michelin. Lustereczka gumowe, bardzo ładny wlot powietrza, także model jest naprawdę świetny. Porównując go z Hot Wheelsem, to tak naprawdę nie ma co porównywać. Jeśli jesteście fanami akurat Porsche IMSA, no to musicie kupić sobie Mini GT i polecam też sobie zobaczyć, bo Mini GT to jest ta grupa TSM, czyli True Scale Miniatures. Polecam sobie zobaczyć jeszcze model w skali 1:43 za kilkaset złotych. Nie zauważyłem też w tym modelu jakby żadnych krzywych szyb krzywo przyklejonych, także tym razem trafił się model wykonany bardzo, bardzo dobrze. A pod spodem nic tutaj nie ma. Możemy sobie na plus, że możemy sobie na przykład ten model rozkręcić i zobaczyć, z czego się składa, czego oczywiście robić nie będę. W ramach bonusu tam w tle macie gablotkę. Jest to gablotka, którą sobie kupiłem w Action. Po prostu to był pojemnik. Pojemnik, który po odwróceniu go do góry nogami i obcięciu takiego dynksa, który podnosił wieczko, okazał się świetną gablotką. Tylko jak sobie kupicie taką gablotkę, no to też przede wszystkim przy zakupie trzeba patrzeć, żeby nie było to porysowane, ale generalnie polecam się wybrać do Action i poszukać takich pojemników z trzema przegródkami, idealne na trzy modele. No i wracając do tej tutaj naszej grupy figuralnej, składającej się z samochodu, motoru i laseczki w stroju dinozaura, jaszczurki, jak kto tam woli, jak to nazywać. Tyrannosaurus Rex, tak? Rexy, czyli taka Rexy i Roxy. No dobra, niech będzie, że w stroju dinozaura. To dopiero teraz mam pełen komplet i dopiero teraz mogłem Wam go pokazać, jak świetnie wygląda ten motor i jak świetnie wygląda przygotowany model Rexy przez Mini GT. Nawet z tyłu te światła, to wszystko, wydechy, dyfuzory, to jest zrobione idealnie i wydaje mi się, a nawet jestem pewny, że jest to chyba jeden z lepszych modeli, jakie zaserwował nam ostatnimi czasy Mini GT. Co do tego motorku, no to jak już wspomniałem, wizualnie do siebie pasują i o to mi właśnie chodziło, żeby zrobić taką jakby scenkę z dziewczyną ubraną w strój tyranozaura, z motorem i z samochodem. Musicie przyznać, że dopełnia się to do całości i wygląda świetnie. Także polecam zaopatrzyć się w tego akurat tyranozaura. No i jak macie możliwość kupna sobie, znaczy jak macie możliwość kupna motoru, no to również polecam. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć.